No więc znalazłem jakieś e, głupie rzeczy z dwa tysiące piętnastego i dwa tysiące szesnastego, e, muzyki jakieś cringe'owe, które pobierałem z YouTube'a, jakie miałem dwanaście albo trzynaście lat i to jest bardzo pojebane. Wiecie co ja znalazłem, nie? Jakiś YouTube Poop M V, czyli Music Move Video, jakiś Wiwek. Co to kuźwa ma być? Jeszcze Tomek i Przyjaciel. Skąd ja to... Ja już nie powiem to skąd ja to mam. Battlefield trzy. Sex Appeal. We are the heart. Skąd ja to... Co to ja posiadam? I'm so fresh you can suck my nuts. Co? Zajebany enemy. O! To pamiętam. To nie wiem co to jest. Czy jakiś... Kuźwa... Po co to miałem? Jakiś Snortopit, który... E, jakiś Spy z Team Fortress zaśpiewał. I co to jest? Aha, to po- też pamiętam. Siu. Nie wiem czemu ja to posiadam, nie? Ci jeszcze mam jakieś coś. To trucks. To truck. Truck. Nie wiem, skąd ja to mam? Skąd ja to mam takie te muzyki? Chwila, ja muszę dać na big. O, teraz lepiej. Co to jest? A. Kuźwa. Co to jest? Siu. Formula. Exxon give it to ya. Need Hyper. Siu, skąd ja to... A, jeszcze kiedyś pobierałem te filmiki, nie? Razem z official video. I, i to jest bardzo dla mnie głupie. To co to jest? Siu, co to? Aha, to jest... To pamiętam. Kuźwa. Oraz co... Czemu ja to pobrałem? Czy to jest Banjo-Kazooie soundtrack? The Weather Girls. E D M Mashup. Siu. Jakiś Troublemaker.
Aha. Kuźwa, ja nie rozumiem, dlaczego to posiadałem, jakieś dziwne muzyki. Co już odpaliłem? Sił, Dank Memes. A to chyba kiedyś to pobrałem, jak ja szukałem muzykę z tego Minecrafta, co jakiś typ edytował na tym, na programie do Minecrafta. To była taka animacja. Coolio Paradise. A, to już odpaliłem. Jakiś Carlion. Kuźwa. Skąd ja to mam? Takie pytanie. Dobra. Oraz co to jest? Aha, okej. Dobra. Ja już przestanę to nagrać, nie?